Witam, w dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, jak w Blenderze zrobić animację zderzających się asteroid oraz jak stworzyć te asteroidy. Więc zaczynajmy. Dodajmy najpierw zwykłego cube'a. Umieśćmy go na środku. Zaznaczmy silnik Cycles i teraz pokażę Wam, jak stworzyć z tego asteroidę. Oczywiście jest kilka opcji, pokażę Wam dwie. Pierwsza jest taka, przechodzimy do Sculpt Mode. Wybieramy sobie, jaki chcemy pędzel i tak tworzymy naszą asteroidę. Oczywiście jest to bardzo pracochłonne zajęcie, dlatego wolę skorzystać z drugiej opcji, więc teraz Wam ją pokażę. Usunę cube'a, dodam jeszcze raz nowego i teraz dodam modyfikator. Z tych zakładek wybieram tą zakładkę. Przechodzę do opcji Subdivision Surface. Zwiększam ją na maksa. Następnie przechodzę do zakładki Material. Daję New. A, przepraszam, na razie zostańmy w silniku Blender Render i dajmy jakąś teksturę. Najlepiej, żeby to było tekstura chmur podstawowa, lecz możecie sobie wybrać i załadować swoją teksturę. A robię to po to, żeby nie bawić się w modelowanie asteroidy, tylko sprawić, aby samemu się stworzyła, że tak powiem. Wybieramy opcję Displace. Następnie klikamy tutaj i zaznaczamy Texture. Jak widać, nasz sześcian zmienił się nam w coś w stylu gwiazdy lub czegoś podobnego. Dlatego przejdźmy jeszcze raz do zakładki Texture i zwiększmy trochę rozmiar do około 1, może nawet trochę mniej. I dajmy depth na około 10. Jak widzicie, nasza asteroida wygląda już trochę lepiej. A wezmę sobie tutaj trochę zwiększę. Ok. Teraz wygładzę naszą asteroidę. Teraz przechodzę do zakładki modyfikatorów. Jeszcze raz dodaję Subdivision Surface. Coś mi się nie chce. Ok, jest. I teraz zwiększam tą wartość mniej więcej na 2. Wy możecie sobie dać trochę więcej, lecz dlatego, że nagrywam tutorial, to zmniejszę tą wartość na mniejszą. Ok, teraz zobaczmy, jak to wygląda. Przejdźmy teraz do silnika Cycles. W zakładce Material wybierzmy sobie kolor, lecz ja osobiście preferuję opcję nakładania obrazu. Coś nie chcę. Ok. Open. Przygotowałem sobie tutaj teksturę. Zobaczmy, jak teraz się to prezentuje, tylko dodajemy jeszcze światło.
Zwiększę wartość na 1,5, mniej więcej. Ustawię kamerę. Najpierw dodam. A żeby ustawić ją tak, jak mam kamerę widoku, to wciskam kombinację klawiszy Ctrl Alt 0 i kamera przeskakuje nam w to miejsce, z którego patrzymy. Za pomocą skrótu Shift F możemy kamerą sterować. O. Zobaczmy, jak nam się to wyrenderuje. Jak widzimy, asteroida wygląda, ma kształt przypominający asteroidę. Teraz mam laga, ale dobrze, poczekamy chwilę. Teraz dodajmy drugą asteroidę i zmniejszmy i zróżnicujmy trochę jej kształt. Więc naciskamy Shift D, aby zduplikować naszą asteroidę. Na razie zmniejszę trochę w Subdivision Surface, gdyż nie chcę mieć lagów przy tutorialu. Tutaj też dam około 4. Tu dam na razie na 0. Ok. Teraz, aby zmienić kształt, klikam drugą, przechodzę do Edit Mode i wyciągam wierzchołki na różne strony. Mogę zaznaczyć też kilka, obrócić się trochę.
Zeskalować je. Ok. Jeszcze trochę wyciągniemy. To ma teraz inny kształt. Ok, więc ma załadowaną teksturę. Więc tak oto skończę ten tutorial, w którym uczymy się, jak zrobić asteroidę. Może jeszcze to pokażę, jak się wyrenderuje. Zwiększę modyfikatory. Ok. Dodam jeszcze jakiś kolor tła. No, na przykład czarny. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Jak widać, trochę to trwa. Dlatego, bo ilość face'ów i wierzchołków jest dosyć duża. Ale jak widzicie, efekt jest niezły. Oczywiście, aby polepszyć efekt, tak aby gdy przybliżycie asteroidę, nie było tak zwanej pikselozy, zwiększcie rezolucję, rozdzielczość swojego obrazu na 100% oraz możecie zwiększyć te parametry. I w zakładce Sampling zwiększcie tę wartość zależnie od tego, jak bardzo chcecie mieć oczyszczony obraz szumów. Oczywiście im więcej sampli, tym dłuższy czas renderowania obrazu. Lecz gdy macie dobry komputer, nie powinno wam przeszkodzić ustawienie tego na około 200 i przy grafice Full HD. A więc to by było na tyle w tym tutorialu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie pokażę wam, jak zrobić efekt zdarzających się asteroid i roztrzaskiwania ich, że tak powiem, na kawałki. A więc do zobaczenia. Cześć.